Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nadszedł ten dzień, dzień miodobrania. Jak widzimy, jest piękny poranek. Jest godzina gdzieś przed ósmą, grubo, tak w pół do ósmej, więc jeszcze chwilkę poczekam, aż troszkę się ociepli, chociaż i tak jest ciepło. No i co, zaczynamy sprawdzać jej, zabierać im ramka z zasklepionym miodem. Miałem to robić już tydzień temu, ale <clears throat> tak pół na pół był zaszyty cały, pół nie było i tak myślałem sobie, że zostawię sobie jeszcze tydzień, żeby go <clears throat> dobrze zasklepiły. Oczywiście miały tam jeszcze wolne ramki do noszenia, więc nie powinno być tam żadnych problemów. Specjalnie dzisiaj sobie wziąłem wolne w pracy, więc, więc ruszamy, ruszamy. Zaczynamy tak właśnie z samego rana, żeby te pszczółki nie nosiły na, nie na, nanosiły nam świeżego nakropu. Wiadomo, nie byłoby to za bardzo wskazane. Oczywiście te ramka co są zaszyte, tam nie miałyby gdzie nanieść, ale no ale na pewno by próbowały wciskać w każdą szparę, więc tak jak mówię, jest godzina w pół do ósmej. Jeszcze chwileczkę czekamy i wybieramy miodzik. <clears throat> W domu wszystko przygotowane pod wirowanie. Słoiki zakupione, miodarka przygotowana. No co, ja idę po korpusy, pociągnik, podjeżdżam tutaj i zaczynamy miodobranie. Widzimy się za chwileczkę. Ok, jesteśmy już po wybieraniu ramek z miodem. Jak widzimy, ule troszeczkę się skurczyły. Tutaj puste korpusy leżą. No niestety nie mam na tyle ramek i korpusów, żeby, żeby od razu im dokładać ramki z suszem i z węzą, więc będziemy wirować. I jak skończymy, od razu im dołożymy te ramki z wirowania. Zostawione mają tutaj po całym korpusie jeszcze miodnym, więc nie powinno być z tym problemu, mają gdzie jeszcze nosić. Na chwilę obecną, znaczy na chwilę obecną już wybrane jest dziewięć korpusów z miodem, więc bardzo ładnie. Wiadomo, nie wszystkie były w stu procentach zasklepione, bo to ciężko tak by było czekać na tą chwilę. Te, co były tam w mniejszej ilości zasklepione, są zostawione dalej w miodni. Będą je sobie sklepić, czekamy na dalszy rozwój miodu. A te, co były w większości, tak osiemdziesiąt procent w górę zasklepione, są właśnie odebrane. Pszczółki były o dziwo bardzo spokojne. Wiadomo, wszystko toczyło się w miarę rano, tutaj jest cień, więc też nie było takiego upału. Nam też nie było zbyt ciepło w tych kombinezonach, więc fajnie to udało się zrobić.
Tak jak mówię, jest dziewięć korpusów odebranych. Tutaj z pierwszego były i z trzeciego taki po półtora korpusa, więc, więc bardzo ładnie. No i naprawdę ramki dosyć mocno zasklepione. Prawie w większość w stu procentach. Więc opłacało się podtrzymać je trochę dłużej, żeby dosklepiły je. A tak jak mówiłem, te co są tam w połowie, mniej, nawet w większej połowie, to są zostawione w miodni. One będą dalej sobie sklepiły je, nosiły troszeczkę nektarku. A my idziemy wirować. Zaraz wam pokażę te właśnie korpusy z ramkami, jak to wygląda, jak są fajnie zasklepione. Oczyszczone z pszczółek, więc tam jest spokój. No to co, widzimy się za chwileczkę. Mamy tutaj ramki z miodem. Zaraz sobie zobaczycie, jak one wyglądają. Tutaj widzimy bardzo ładne ramki zasklepione z obu stron. Zostały tu jeszcze trzy korpusy. Res-, reszta jest już zaniesiona. Jak widzimy, ramki prawie całe zasklepione. Kolejne. I tak jak mówiłem, było dziewięć korpusów. Większość ramek właśnie tak wygląda. Widzimy, pszczółka przyleciała. Musimy ją wypłoszyć, bo nie chcę, żeby były w środku. Proszę bardzo. I tak wszystkie ramki wyglądają. Widzimy się potem. Ok, jesteśmy już po wirowaniu. Jak widzimy, tu są tego efekty. Nagrywam tą końcówkę już pięć dni po właśnie wirowaniu tego miodku, żeby można było zlać miód do słoików. No jak widzimy, tak on wygląda. Pod słoneczko sobie zobaczymy. Bardzo ładny. Taki można powiedzieć jaśniutki. I, i co wam więcej powiem. Z tych pięciu uli udało mi się zebrać pięćdziesiąt pięć słoików. Wiadomo, są tam jeszcze jakieś takie resztki, ale to są zlane do jednego słoika tak dla siebie. No ale pięćdziesiąt pięć słoików z pięciu uli, myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Nigdy takich zbiorów udanych nie miałem.
Pszczółki widać napracowały się. No, musiał być, znaczy no wiele czynników się na to złożyło. Piękny maj był, słoneczny. Wszystkie kwiaty, które kwitły, no nie przepadły, bo nie padało. Kwiecień też był dosyć ładny, więc początek roku, przynajmniej tutaj w Małopolsce u mnie bardzo udany. Zastanawiam się właśnie, czy mogła być spać na początku roku już na drzewach liściastych, bo już takie słuchy mi dochodziły. I dlatego właśnie tyle miodu zostało pobrane. Ale no nie wiem, nie znam się jakoś bardzo na tym, nie byłem też gdzieś w lesie, żeby to sprawdzać. Więc myślę, że to jest wielokwiat, ale, ale mogę się mylić. No rzepaku u nas nie ma, to tym się nie martwię, akacji też jeszcze ani lip wtedy nie było. Więc najpewniej to jest wielokwiat. Bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że zbiory u was tak samo dobrze obrodziły. I co? Widzimy się w następnym filmiku. Cześć.